Siemano widzowie, to ja, mister Iron Heart, a w tym odcinku zagrałem e, w Robloxa, w grę Obby, ale jesteś na rowerze. Ogólnie e, ten film jest w celach takich jakby podziękowania w ramach subskrypcji na moim kanale, więc co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Oczywiście wchodzimy na tą grę, tylko czy ogólnie coś... Dobra, ogólnie nas dołącza. Yy, tylko poczekaj, tylko ja nie wiem, czy to jest czasem ta gra, ale tak mi się wydaje, że to jest właśnie... Oj, troszeczkę chyba za głośno coś ta gra jest, więc przyciszę sobie to trochę. Przyciszę sobie to... O, tak, to jest ta. Yy, więc oczywiście to się szybko wyłączamy i lecimy na spin. Będziemy dzisiaj spinować ogólnie też. Yy, speedy, dobra, spin. Mamy spin za darmo. I co nam dropnie jeszcze? To to jest akurat bardzo ważne. Co nam dropnie? Czyżby skip stage? Dobra, to jest git. I teraz world. I ostatnio przechodziliśmy chyba tego, więc co jest grane? Yy, to mamy jeszcze lokedowane, już jest dwa ile poziomów? pięćdziesiąt cztery. Dobra, to my idziemy do pierwszego, chyba było już z pierwszego. Dobra, było. Co jest grane? Yy. Dobra, chodźmy sobie na Winter Mode najpierw. Ogólnie kiedyś nagrywałem, ale zmieniłem sobie konto, bo coś ogólnie się podziało. Więc to będzie z, właśnie z tej... Dobra, chodźmy sobie na to. Winter dosyć taka mapkowa, dosyć dobra. To się dobra, skini się. Ogólnie nie pytajcie, dlaczego mam skina takiego. O, dobra. Nawet git, wydaje mi się. Nawet git, wydaje mi się. Aha, dobra, pierwszy raz się skuliśmy. Dziękuję w ogóle za subskrypcję, dołączajcie do Discorda, link w opisie i dołączajcie do serwera craftcube kropka p l, yy, bo tam aktualnie wystartowała nowa edycja trybu Game Cash, więc pamiętajcie, poczekajcie, musimy przyciszyć jeszcze trochę tą grę, a mamy trochę bardzo tą grę, więc ogólnie lecimy, ogólnie lecimy dalej, lecimy z koksem. Dobra, pyk, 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 dobra, G. Wystartowała edycja Game Cash, wiele nowości! Wiele nowości, widzowie! Wiele nowości zostało dodanych na tej edycji i nawet dobrze, więc I P macie w opisie, więc dołączajcie oczywiście na ten serwer, bo ten serwer w Minecraft jest akurat kozacki. Więc polecam wam go serdecznie. Oho, dobra, skułem się jakimś cudem. Ogólnie musiałem, zmieniałem konto, więc jestem na właśnie tej mapce.
Dobra, chyba się ten... Pum. Co jest? Co to za bloczki jakieś? A to jest Winter w sumie taka... Dobra. Aha. Aha, dobra, poczekajcie, coś tutaj się odwaliło takiego. Przykrego dosyć. Ogólnie chcę wam tylko powiedzieć, że... Kurczę! Chcę wam tylko, widzowie, powiedzieć, że przez najbliższy tydzień, znaczy, znaczy tak, na, tak naprawdę będę wam cały czas nagrywał te odcinki regu-, regularnie, tylko przy, przez kolejny tydzień nie będzie tych odcinków, ponieważ jadę na półkolonię narciarską, więc mo-, może mnie w sumie nawet, kurde, nie być. Więc wiecie, o co chodzi. Yy, pyk. Bo ja bardzo lubię, ja kocham jeździć na nartach. Dobra, widzowie, ja już, widzimy się, jak już przejdę ten stage. Dobra, oj, coś się włączyło. Oj, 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 jak sobie go wejść? Dobra, przeszedłem. Ogólnie mam skip, ale nie uż-, użyłem właśnie tego, kurde, jednego skipu. Chyba jeszcze raz musimy to skipnąć, bo to dosyć jest trudne. Lub spróbujemy, poczekajcie, spróbujemy. Dobra, luz, przeszedłem. To jest taka winterowa, więc wiecie. Puu! Aha, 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 X D. Co? Ej, co to jest? Aha. Nie rozumiem, nieważne. O, dobra. Chyba git. Grzybko. Czekaj, bo tutaj czekaj. Dobra, skipniemy sobie ten stage, bo ten stage, wydaje mi się, że coś może być delikatnie trudny. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej z koksuniem. Pum, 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 pum. I znowu nas gdzieś wywaliło, wywaliło, wywaliło. Błagam, żeby nam tylko zaliczyło te checkpointy. Błagam, błagam, błagam. A jeszcze tak fajnie klap... Dziwnie mnie to tak jeszcze klapnęło. Ty! Ale ogólnie te dźwięki zarąbiste, jak to tak wiecie, chlubka mnie. Aha, dobra, musimy chwilę. Uhuhu. Ale jeśli mam na ten ty tydzień, to mi się dwudziesty, dwudziesty chyba czwarty lub dwudziesty, dwudziesty piąty nie będzie odcinków, a potem już będę starał się nagry-, nagrywać i grindować na wszystkie. I grindować będę się starał troszeczkę bardziej. I w sumie tutaj się trochę zdziwiłem, co ja tutaj teraz robię. Wydaje mi się, że my musimy iść tu, tak? Oho, mówiłem, wiedziałem. Ty! Dobra? Oho, dobra. Sigmastycznie. Sigma... Oho!
Uuu! I can we butterfly, dobra. Pyk. Jeśli ogólnie chcecie, ogólnie teraz będzie trochę takie daily, trochę daj, będzie trochę Minecrafta i trochę na moim kanale Robloxa, bo ogólnie tak mi się to trochę przyjęło. Be, będę, jeśli, jeśli chcecie właśnie Robloxa na moim kanale, to zostawcie... Kurcze! Kurcze! Ale grindowanie to jest. Oho, dobra. Coś chyba musimy... Nie przejdę tego, coś tak czuję. Dobra, ma... No nie przejdę, wiedziałem, wiedziałem. Więc zostawiacie lajki, zostawiacie subiki, jeśli chcecie taką właśnie serię. Mówiłem, czyli to, to, też, to też jest coś trudnego. Skip, dobra, nie mogę skipnąć, to, to akurat wiem. Więc poczekajcie, pójdziemy może na to, może na to, może na to, może na to, może na to. Dobra, i widzę, że to mi się pofarciło dosyć. Ma S. Eziutko, eziutko, eziutko. Pyk! Co jest? Aha, czyli tego teraz nie możemy dotykać, z tego co rozumiem. No właśnie, tak. Grinduj, grinduj. Na luziku, S, S, S. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. O chłopie! Ale grind, ale grind, ale grind totalny. Szefo... Dobra, S. Co jest? Spirala! Wow! Aha. X D, dobra, to nie miało miejsca tutaj. World edit. Dobra, lecimy, edytujemy. Ej, na, na luziku, na ziaczku. Pum, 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 pum. Eziutko! Eziutko! Pum! Pum! Merry Christmas, czyli tam chyba widzimy koniec. Merry Christmas. No to faktycznie Merry Christmas, to nie? Ludzie, grind. No wiedziałem, że tutaj nie wyskoczę, to raczej było pewne. Ty, bo to takie trochę ten, jakby to było takie, wiecie, takie krzywe, albo ja jestem jakiś, kurde, to jest chyba, ta postać moja jest taka chyba krzywa, lub ta mapa jest taka krzywa. Lub ten poziom taki, wiecie. Grind, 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 uuu, uuu! Ale sigmowskie, ale sigmowskie, szefowskie. Szefowskie i... Aha, bo tam mam spaść na dół! Ty, to mądre dosyć.
Pum. No i co? Kończymy to na pierwszym. Uuu! Dobra. Oho, dobra, ty. No i super! osiem minut i jednej sekundzie! Czyli prawie tyle. Dobra, i co, widzowie, World? I możemy iść do World jeden! Zaczniemy sobie jeszcze widzowie ogólnie robić World jeden. Yy, zobaczymy ogólnie, jak mi też to pójdzie. Zaczniemy sobie, nie dokończymy, bo ja to wiem. No i World jeden jest prosty, tak, nawet to robiliśmy kiedyś chyba na odcinku. To na luziku sobie przejdziemy. Z-, no zobaczymy, na którym poziomie zginę. Zobaczymy, na którym poziomie zginę, bo ja to gry-, grindowałem kiedyś w tej grze. Tylko kiedyś tak mocno grind, taki mocny grind był. Tylko nie wiem, czy teraz ta, też tak będę, tak będzie taka sigma robiona, co nie? Dobra, na razie to widać, że... Dobra, jedenasty, dwunasty, nie gadaj, że na tym spadnę. Dwa, pyk. Nie! Na trzynasty! Trzynasty, trzynasty. Dobra, lecimy. Pierwszy kill dopiero. Jeden raz zginąłem. Chyba pierwszy raz zginąłem. To będzie chyba... To w sumie na luziku. Dobra, to też dosyć. Badamy jump. O chłopie. O chłopie. O chłopie. O chłopie. O chłopie. Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy git, sprawdzamy git. Pum, pum, pum. Dobra, lecimy dalej, grandujemy sobie dalej, grandujemy sobie dalej. Tylko czy teraz jak sobie pograndujemy, to, to tutaj chyba nie wiem. Mhm, mhm. Tak, zanim to się przesunie, dwa lata miną, tak. Tak. Tutaj sobie jeszcze musimy chwilę poczekać, bo wydaje mi się, tutaj sobie tak nie przejdziemy gładko. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Czemu ludzie sobie tutaj awczą? Co jest? Ludzie, co wy tak gradujecie tutaj, tak stoicie sobie, ja sobie awk. To nie jest powód do dzisiaj dostania awkuś, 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 awkuś. Pyk, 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 pyk. Dobra, git. I tutaj się kułem. Tutaj się zawsze kułem. Tutaj się zawsze kułem. I zawsze się tutaj kułem. To jest za moje idealne miejsce do kucia się według mnie. Pyk, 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 pyk. O, o Boże! Dobra, nawet git, wydaje mi się.
Dobra, i teraz tak, cyk. Zaliczyło mi się chyba, nie, dobra. To teraz mi się zaliczy według mnie. Dobra, pyk. No nie, chyba się zaliczyło. Dobra, pum, grind, grind, grind. Pum! Myślałem, że tak ścituję delikatnie. Ajajaj. Ajajaj. Myślałem, że tak sobie delikatnie ten. Dobra. Oczywiście, że nie. Pyk. Pyk, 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 pyk. Ty, ale citowskie kile, citowskie, ki-, citowskie. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra. Dobra, ja już kończę ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Zos-, zostaniemy sobie na tym poziomie, na czterdziestym pierwszym i dokończymy ten odcinek jutro. Nie jutro. W następnym odcinku, więc, yy, pamiętajcie, filmu nie będzie od dwudziestego do dwudziestego czwartego lub piątego, więc trzymajcie się. Eluwa, widzimy się na kolejnym odcineczku.